Druga niedziela Wielkiego Postu. Pan Jezus zaprasza nas na górę wraz z apostołami, aby się modlić. Widzimy, że apostołowie są znużeni i zasypiają. Ta postawa może nas z jednej strony trochę gorszyć, ale spójrzmy na to troszeczkę inaczej. Czym jest sen? Sen jest nabraniem sił, sen jest przejściem z nocy w dzień, wejściem w nową perspektywę naszego życia, w coś nowego. Niech na modlitwie dziś nam towarzyszy właśnie takie podejście, wejście w coś nowego. Temu wejściu w nową rzeczywistość towarzyszy zadziwienie. Dajmy się dziś zadziwić słowom Pana Boga, który mówi do nas: to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Jezus jest Synem Bożym, jest wybrańcem Bożym. Jezus ma dla mnie dziś coś konkretnego, ma dla mnie dobrą nowinę, która ma mnie przeprowadzić przez ten Wielki Post.